Siema, witam was w moim pierwszym vlogu na kanale. Tak, dzisiaj wstałem i pomyślałem, że nagram mój pierwszy vlog. Jest godzina dwunasta i ogólnie ten vlog będzie opowiadał o tym, czemu ogólnie zacząłem ćwiczyć. Jak to się wszystko ogólnie zaczęło, że zacząłem ćwiczyć. Ogólnie mając te dwanaście lat, zmagałem się trochę z otyłością, jak po prostu byłem gruby, nie? Dużo osób się ze mnie, pamiętam, śmiało. I ten... No i postanowiłem, że muszę coś z tym, kurde, zrobić, bo była masakra po prostu, nie? Pamiętam, żadnej dziewczynie się nie podobałem, nic, kurde. To była masakra, bym powiedział. Pamiętam, jeszcze do teraz pamiętam, jak się wszyscy, kurde, się wszyscy śmiali ze mnie, że jestem gruby. Była taka sytuacja, że był W F, chciałem pod ławką przejść i się wszyscy ze mnie śmiali, kurde, że, że nie mogę przejść, nie? Wtedy się jakoś tym nie przejmowałem, ale później wpadłem w pewien nałóg w wieku czternastu lat, przez który nauczyłem się jak zwykły przegryw, kurde. Te dwanaście trzynaście lat jeszcze nie było ze mną tak źle, ale jak miałem czternaście lat, to była już masakra. No i ogólnie wpadłem w ten pewien nałóg i właśnie wtedy zacząłem, zacząłem z treningami też przygodę. Z... Najpierw w domu oczywiście ćwiczyłem przez kilka lat, ale najpierw opowiem, jak to było. Ogólnie ćwiczyłem, byłem skinny fat, po prostu miałem sylwetkę później. Na początku byłem po prostu gruby, ale później miałem sylwetkę skinny fat i zacząłem ogólnie ćwiczyć. Niestety przez ten czas wpadłem w samotność. Byłem, czy do teraz jestem w sumie w chuj samotny, ale wtedy, znaczy w chuj nie jestem, ale trochę, nie? Ale wtedy to byłem taki kompletnie samotny przez jakieś dwa trzy lata byłem taki totalnie samotny. Ten pierwszy vlog ogólnie nie będzie najlepszy, ale no to mój pierwszy vlog, to się nie dziwcie, że, że nie umiem jakoś jeszcze dobrze tego organizować. Ale dobra, wróć, wróćmy do tego. Ten. Przez jakieś, ile? Czekaj, czekajcie, miałem trzynaście, czternaście, piętnaście. Czyli przez trzy lata ogólnie trenowałem stricte w domu po prostu i kalistenikę jedynie, nie? Później, jak miałem już te szesnaście lat, to zacząłem siłownią, czyli no, czyli dwa lata temu, czy tak naprawdę prawie trzy lata sam stricte siłownia, a wcześniej w domu trenowałem, nie?
Tylko w domu, jedynie na drążkach jeszcze kalistenikę trenowałem, ale no. Czekajcie, kurde, bo ręka, ręka mi drętwieje, kurde, od tego. Ale ogólnie teraz jest dobrze, bardzo. Moja sylwetka mi się bardzo podoba. No wcześniej miałem kompleksy, nie, ogólnie. No ale dalej nie jest łatwo, kurde, bo dalej zmagam się z różnymi problemami dziwnymi, dziwnymi, ale wcześniej było dużo gorzej, bo no jak mówiłem, kurde, byłem tak samotny, taki totalnie samotny. Masakra była. Byłem uzależniony od tej pewnej rzeczy, nie? I była ogólnie masakra po prostu, nie? Więc no. O, w ogóle zobacz, gdzie ja jestem, w jakim ładnym miejscu jestem. <laughs> O. Za niedługo w sumie kolejne odcinki pewnie z siłowni się pojawią, już takie ulepszone trochę, żeby już zaczynało ci gadać w nich, a nie, że tylko sam trening jak ostatnio, nie? Więc no, kurde, ogólnie, czekajcie. Więc ogólnie, tak jak mówiłem, z siłownią zacząłem tak naprawdę przez to, znaczy w sumie zacząłem przez to, że chciałem się podobać dziewczynom, nie? I na początek, na początek miałem, że chciałem, po prostu patrzyłem na te sylwetki, kurde, w internecie i pomyślałem, że też chcę, kurde, tak wyglądać, nie? I to tak wyglądało. No ale nie tylko przez to, bo czułem się źle po prostu z tym, że byłem gruby. Na początku, znaczy na początku byłem gruby, a później byłem chudo-tłusty, nie? Po prostu skinny fat byłem na początku, ten, później. Więc dlatego. No i kurde, w sumie nie wiem co więcej powiedzieć. Teraz ogólnie mam dziewczynę, jest dobrze, nie? Znaczy są ciężkie chwile, ale ogólnie po prostu jest dobrze, nie? Nie jest tak źle. Często narzekam na swoje życie, a tak naprawdę porównując mnie sprzed tych pięciu lat do teraz, no jest różnica, nie jednak. Bo wcześniej mogłem jedynie dosłownie pomarzyć o tym, żeby mieć dziewczynę, nie? No. A teraz no udało się po tych pięciu latach, no. Co mam powiedzieć, nie? Zobaczcie, nie? O, tutaj słoneczko jest ogólnie. No. <laughs> Nie wiem, mi się wydaje, że to chyba na tyle będzie w tym vlogu. To taki mój pierwszy vlog. Taki po prostu mój pierwszy vlog z dupy nagrany. Pomyślałem po prostu, żeby go nagrać. I go nagrywam. Więc no nie hejtujcie, ale mój później, znaczy później już będą po prostu lepsze, więc Co, ogólnie do następnego, cześć, nie? I jeszcze ogólnie chciałem dodać, że nie poddawajcie się, kurde, idźcie po swoje. Bo jakieś nie wierzyłem, że będę miał dziewczynę, że będę dobrze wyglądał. No a widzicie, minęło te pięć lat i już jest dobrze, więc naprawdę róbcie swoje i się, kurde, nie przejmujcie, bo no będzie ciężko, nie mówię, że będzie, kurde, łatwo, bo dalej nie jest łatwo w moim życiu. Dalej jest, kurde, kurewsko trudno, ale no jednak jest lepiej niż było, kurde. Więc już to chciałem powiedzieć teraz już serio. Siema i do następnego vloga. Elo.